Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony vipvip1997. Witam was w odcinku takim bardziej poradnikowym niż żadne zagrajmy ani nic, gdyż kiedyś miałem rozszerzenie do Google Chrome, tylko że niestety Google Chrome musiałem odinstalować, ponieważ czyszczenie dysku, instalowanie Google Chrome i potem nagle ta aplikacja mi gdzieś wyszła z głowy. Teraz sobie surfując po necie znalazłem tę aplikację i nie była przytoczona na internecie. Postanowiłem zrobić taki mały ten do ułatwienia poruszania się na Google Chrome, bo stwierdzam, iż takie coś jest opłacalne i szybciej idzie ogółem korzystać z przeglądarki. Dla osób, które lubią po prostu skakać po każdej stronie cyk, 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 cyk dynamicznie, a nie cyk, wysłać google.pl, wpisać na przykład Facebook, ok, tak to cyk, nowa karta, już, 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 już zrobione. Dobra, a więc widzimy się już na przeglądarce. Dobra, a więc widzimy się teraz na przeglądarce. Czekajcie, muszę to dostosować, bo źle to chyba dostosowałem. Zapomniałem o tym, że ten pasek musi też być. Dobra, a więc to jest nasze rozszerzenie, chociaż teraz mam lipnie, bo nie mogę sobie przeglądarki nacisnąć. Dobra, teraz mogę. A więc to jest nasze rozszerzenie calutkie. I co to nam pozwala? Ustawiamy sobie dodatkowe stronki, klikając, nam się otwiera. Na przykład tu mamy wolne miejsca. Otworzymy sobie przykładowo Google'a, wejdźmy na Facebooka, bierzemy prawym, widzicie? FTM, add to default. Dodane. Wchodzimy tu w naszą tą i dodaje się. Myszka mi coś skacze, ponieważ nie wiem czemu. To jest bardziej rozszerzone, bo jest jeszcze wersja podstawowa, która nie zawiera 3D. Jak widzicie, tutaj można zauważyć takie, że to jest pod kątem, to tu mamy takie odbicie. Tym oczywiście możemy manewrować, nie wiem, to możemy zrobić tu, a to tu, a to na przykład tu. Tylko ja po prostu lubię to mieć po prostu w harmonii. To gdzie ma leżeć, to ma leżeć. O! I tak ma to stać. A więc tak, na przykład tu możemy sobie rozsuwać. Na przykład mamy tu nasze przeglądarki. I nie chcemy, żeby ktoś nam naszych szybkich tych grzebał. Wchodzimy sobie tu.
O. Password. Wpisujemy, wtedy będzie to w tym, będzie napisać password, password i e-mail. Podałem byle jaki tam jakiś mój stary mail. Nawet na niego nie wchodzę, powiem wam szczerze. Pierdzielę takie maile. Mail zrobiony na raz, nawet hasła nie pamiętam. Zrobiony. Nie chcę tam gdzieś, nie chcę gdzieś to tam siedzi na mailu. I wpisujemy po prostu hasło. I jak wtedy zrobimy ten, to power off. O, załaduj się. Nie załaduje się, bo muszę chyba zrestartować kompa do tej aplikacji. I co? Rodzic podchodzi i password. No nie wiem, wpisuję na przykład nazwę psa, nie wiem. Piesek. Nic. A tu my przychodzimy, no to tu już hasło sobie wpisujemy. Jej, magic! Dobra, widzę, że Facebook nie ma zamiaru się tutaj wczytać, więc Facebooka stąd wyrzucimy. A więc zacznijmy od wersji podstawowej. Wersja podstawowa, tak jak widzicie, mamy po prostu takie podbindowane też tak samo jak u nas, tu. Tylko że to nie jest w 3D, tak jak tu, że pod ukosem, pod tym. Tylko to po prostu wisi sobie, jest. Dodajemy strony. Proste. Szczegóły, opinie. Opinie to są słabe. 5-6 tysięcy osób to ma. I nawet im się podoba. Pokrewne. No. Mamy pokrewne tutaj. Ja mam to drugie. Dobra. I tutaj mamy podstawową wersję dla osób, które nie chcą obciążać kompa, ani nie chcą tam nic dodawać do kompa, bo im laguje już przykładowo przeglądarka. Bo to działa ciągle w tle. A więc tu dodaję, jeżeli ktoś ma dobrego kompa, to dodaję sobie to. Oczywiście później możemy dodawać tam motywy, tylko że ja muszę chyba zrestartować komputer, żeby motyw móc jakoś solidnie dodać. Widzicie, tutaj można na 6 też dawać. Tylko że to na szerszych monitorach, bo ja mam stary monitor, ponieważ mój się popsuł. I jak widzicie, możemy dodawać stronki. Oczywiście to będzie wszystko w opisie. I teraz przejdźmy tutaj do lekkich funkcji. Możemy dać sobie maksymalną ilość grup. Możemy dać sobie, że to będzie ustawione w jednej grupie. Że w dwóch. Tylko że w dwóch to jest tak kiepsko, w trzech. Kiepsko. Bo jest takie proste. W czterech już tak fajniej. W pięciu no już tak prosto. W sześciu by się przydało. Popularne, jakieś tam defaultowe. Możemy sobie tutaj grzebać, ja sobie ustawiłem na 4. Możemy jeszcze w liście to mieć, oczywiście. W jednej liście. Lista wygląda tak, jak widzicie.
No mnie nie zachwyca lista. Ja muszę mieć obrazek. Nie trójkę, czwórkę. Ja muszę mieć obrazek. Tu mamy jeszcze potem rzeczy, w których ostatnio byliśmy. Są najczęściej odwiedzane, takie jak, nie wiem, ja tu mam, co to jest, Social Blade, muzyki, chomiki, Allegro, coś tam, Facebook, coś tam, PayPal, Votriplay, Kariam, nie wiem, kiedy ja na tym byłem, YouTube, Facebook, Fai, Shakers, Google. Mamy potem historię, w czym ostatnio żeśmy byli. No, na torrentach. Dobra, a co jest plusem w tym? W tym. Że jeżeli wyczyścimy dane przeglądarki, wyczyść, i tu w historii, gdzie tu jest historia? Tu nic nie mamy, to nasza historia tu ciągle jest. Widzicie? Żeby nawet adresy od razu do adresu przejść. To jest przydatne, jeżeli ktoś nam chce zrobić na złość. No, to nam działa pięknie. W ostatnim czasie, w ostatnim miesiącu, na jakich stronkach żeśmy byli, w ostatnim tygodniu. Tutaj byłem sobie na jakimś, to nie wiem, co to jest, Google, Interia, Google, coś tam, Opera, to nie wiem, co jest. Tak możecie sobie sprawdzać zawsze, kto co na wam, na czym był na komputerze. Ktoś, kto chce, na przykład dla ochrony rodzic, który po prostu chce się dowiedzieć, na czym dziecko siedzi. Włącza sobie taki programik, ktoś się kapnie, że tu jest jakieś rozszerzenie dodane. Wchodzi, patrzy jakieś nowe coś, wchodzi, loguje się na jakieś strony, wchodzi, opróżni ten, a wy sobie jako rodzic tam podchodzicie. No, na jakich ty byłeś tutaj ostatnio adresach? No, a co to jest na przykład to? Klik, i klik, i klik. I dosyć przydatne. Dlatego można się wylogowywać. Także możemy tutaj usunąć, bądź tutaj dodać sobie jakieś gry, czy tam jakieś coś. To są najpopularniejsze, w jakie my wchodzimy. Że najpopularniejszy jest tu. Co ja wam jeszcze mogę o tym powiedzieć? Co ja mam za rozszerzenia, jakbyście się, bo pewno się zapytacie. Mam adblocka. O tym nie będę nic mówić, bo adblock to adblock. Blokuje reklamy. W skrócie. Wszystko, co nam chce wyskoczyć nowego, to nam blokuje. DoNotTrackMe Online Private Protection. Kurna, mi tak oczy już bolą.
Przepraszam, jakbym źle czytał, czy tam coś, ale zrozumcie mnie, jest godzina 7:10 i miałem się położyć 20 minut temu spać. No, czyli 6:50 rano. Całą noc żem siedział i żem grał. No, bo mnie się nudziło. No, teraz tak stwierdziłem, a nagram, bo potem zapomnę. Dobra. I DoNotTrackMe jest takim programikiem, który nie chce mi się załączyć. No. On musi chyba być na jakiejś stronce. Blokuje różne strony, na przykład na YouTubie to dobrze było pokazywać. YouTube i YouTube nas śledzi. Śledzi nasze IP. I co ten program robi? Blokuje nasze śledzenie. Czyli blokuje pobieranie od nas danych, na przykład osobowych, czyli na przykład jakie mamy IP, no sorki, bo YouTube po prostu zna nasze IP. I to na przykład blokuje je po części, blokuje tylko dla samego YouTube'a, ale dla już jak ktoś by chciał hakować czy tam coś, to to i tak mu nie pomoże przed złapaniem przed policją, więc wiecie. Dobra. Co dalej mam w rozszerzeniach? No to jest tylko takie dla ochrony, żeby na przykład, nie wiem, wchodzicie na jakąś stronkę, którą wam kumpel podesłał, a tu się okazuje, że to jest nagle jakiś przejściówka do jeszcze innej strony, na której biorą wasze IP, nie wiem, wam DDoSują kompa. I przez to wy macie proste. A, tutaj wam jeszcze nie pokazałem. No. I tutaj mamy te. Pum, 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 pum. Tapety. Takie mniej więcej. Do tego. From settings. No. Ja tego nie zrobiłem, ponieważ mi się jeszcze nie chciało. Po prostu widzimy Assassina, pobieramy sobie na przykład, nie wiem, pobieramy sobie to, czy wam się podoba to, to, czy to. To jest przystosowane do 3D właśnie już. Gdzie samochody, jakieś tam. Aktualnie tego chyba nie ma za dużo pod tą aplikację, ale dla mnie ta aplikacja jest, dla mnie, nie wiem jak dla was, dla mnie jest po prostu bardzo przydatna. Bo patrzcie, klikam sobie tak, klikam sobie tak, coś sobie tutaj wpisuję, czy tam już, coś tam YouTube, dziękuję. I na jednej przeglądarce mogę klik, klik, na przykład szybko na Shakers, czy tam coś, klik, klik. No i co to ja tu dalej mówiałem, dobra. Dalej mam aplikację Twitch Now, która pokazuje nam osoby. Dobra, ja tutaj wejdę na jakiś przykładowy Ten i wam tylko pokażę coś. Mamy na przykład jakiegoś youtubera, czy Twitchownika. Dobra, nie chcę się logować. Ale chodzi to w tej aplikacji o to, że jeżeli ktoś zaczyna live'a, tu wam wyskakuje taka informacja, iż na przykład ja bym zaczął live'a. Wy macie mnie zafollowowanego, macie tą aplikację, jesteście zalogowani, bo ja nie jestem zalogowany. Jesteście zalogowani i to tutaj wam wyskoczy takie powiadomienie. VIP VIP ma teraz live'a. I tutaj będzie wam się świecić takiej pomarańczowa jedyneczka. Klikacie sobie tutaj jak tutaj w tym following, bo tu są followerzy, tu są jakieś tam gry. Tu są osoby, które teraz aktualnie mają live'a, które są lepsze. Tu możecie sobie pozmieniać opcje. I takie coś. A więc mam nadzieję, że ten krótki taki mini poradnik wam pomógł. Bo jak dla mnie aplikacja jest świetna, ale dużo ludzi nie docenia takiej małej, durnej aplikacji, a potrafi ucieszyć. Taka mała, głupia aplikacja, a potrafi ucieszyć. Dobra, a więc chyba bym się z wami tutaj pożegnał. Więc dzięki za uwagę, komentujcie, subskrybujcie i na razie, pa pa.